Przez 2 dni, 16 i 17 marca, w hali sportowej przy ulicy Księdza Maciąga w Sędziszowie Małopolskim rozgrywany był amatorski turniej tenisa stołowego o Puchar Burmistrza. Naprzeciwko siebie przy stołach tenisowych stanęli mieszkańcy gminy Sędziszów Małopolski, którzy rywalizowali o Puchar Włodarza Gminy. Był to już 20. turniej tego typu.
Cieszę się bardzo, że mogłem uczestniczyć w kolejnym już jubileuszowym 20. turnieju. No, mogłem prześledzić całą historię 20 lat, bo we wszystkich uczestniczyłem, prowadziłem te turnieje. No, zaczynaliśmy w zupełnie odmiennych warunkach, w jakich dzisiaj prowadzimy, ponieważ nie było takiej hali jeszcze wówczas. Na małej sali, na mniejszej ilości stołów. Niemniej jednak tenis cieszył się ogromnym zainteresowaniem, zresztą do tego czasu świadczy o tym ilość uczestników. No, w każdym roku uczestniczy wielu we wszystkich kategoriach, szczególnie w tych najmłodszych, ale również i w starszych. No, gdyby tak podsumować, to myślę, że w ciągu tych 20 lat to przewinęło się około 4000 uczestników. Jest to sporo. Niektórzy, którzy rozpoczynali w młodszych kategoriach, jeszcze będąc uczniami, kontynuują do dzisiaj grę w tenisa. Widać to w różnych kategoriach, oczywiście w coraz starszych, także, że nie polubili tenis i kontynuują tą swoją rozrywkę z tym, bo to tak można nazwać, to amatorski zupełnie gra, ale cieszy się uznaniem.
Dzień wcześniej, 16 marca, w rywalizacji wzięły udział dzieci oraz niepełnosprawni.
Przez 2 dni uczestniczyło blisko 200 osób. Dzisiaj obecnie odbywa się 17 marca turniej w 5 kategoriach wiekowych. Są to kategorie 14-16 lat, 17-19, 20-39, powyżej 40 roku życia oraz startują tutaj w 9. turnieju burmistrza Puchar Tenisa Stołowego strażacy ochotniczych naszych jednostek gminnych.
Jak zwykle nie zabrakło sportowych emocji i zaciętych pojedynków. Turniej, chociaż amatorski, stał na bardzo wysokim poziomie. Okazuje się, że ta dyscyplina sportowa cieszy się w gminie Sędziszów dużym zainteresowaniem, a zamiłowanie do niej przekazywane jest nawet z pokolenia na pokolenie.
Niektórych już tych uczestników, którzy w pierwszych latach już dzieci uczestniczą, także że jest to jakaś taka satysfakcja i że potrafili kontynuować takie rodzinne tradycje i również uczestniczą również następne pokolenia w tym wszystkim. Także że no, wielu tu spotykam, niektórzy się pozmieniali, bo to z wiekiem się zmieniają, ale przychodzą, przywitają się, także bardzo miło wspominają Uczestnictwo w turniejach i nie tylko w turniejach, bo przecież grali w szkole, kiedy jeszcze będąc nauczycielem jeździliśmy na różnego typu zawody.
Tenis stołowy to sport dla każdego. Za rakietkę może chwycić nawet dziecko. Odbijanie nią piłeczki sprawia wszystkim mnóstwo frajdy, przekonuje sędzia turnieju Wojciech Sierosławski.
W każdym wieku nie potrzeba jakichś specjalnych wymogów. Dzisiaj warunki są już wszędzie praktycznie dostępne, sale gimnastyczne we wszystkich szkołach. Także że jeśli ktoś chce i ma ochotę, to może ten sport uprawiać.
I co? Życzyć na kolejne lata turniejowi i wszystkim tym, którzy ten turniej organizują.
No miejmy nadzieję, że tak będzie. No, okazało się w tym turnieju, że będzie trzeba zorganizować jeszcze dodatkową kategorię, bo wielu już zorganizowało się gdzieś tam w klubach i chcą uczestniczyć. Mieliśmy dzisiaj taką sytuację. Także jest wniosek na następny turniej, żeby wprowadzić dodatkową kategorię dla zrzeszonych.
Są hale sportowe do tego przystosowane, prawda? Posiadamy też dom sportu w Kawęczynie, także każdy może sobie wynająć, znaleźć jakieś miejsce. Wiadomo, tenis stołowy jest taką dyscypliną, że można przy niewielkim nakładzie finansowym i niewielkim obiekcie znaleźć takie miejsce dla uprawiania tej dyscypliny.
Najlepsi zawodnicy poszczególnych kategorii otrzymali z rąk burmistrza Sędziszowa Małopolskiego puchary, dyplomy i nagrody rzeczowe.